Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Ostatnio nie było na tyle newsów, mało się w sumie dzieje, ale to bardzo dobrze, tak szczerze mówiąc. E, ale nie było dwóch odcinków na dzień, nie było tych newsów pod koniec dnia, ale i tak czy tak zbierałem newsy, no i wam dzisiaj je w miarę chronologicznie postaram się przedstawić. Bo coś tam się podziało przez te trzy dni, przez które to zbierałem te wszystkie newsy, ale w sumie przez trzy ostatnie dni działo się tyle, ile może się działo przez jeden dzień tydzień temu na przykład, nie? Takich ważniejszych informacji w sumie to dzisiaj ma wypuścić Amadeusz Ferrari drugą część tego filmu Stuarta. Ta pierwsza fi- część filmu, coraz więcej kontrowersji jest wokół niej, no bo niby tutaj mamy A I Gimpera, tutaj mamy A I Stuarta i niby jeszcze A I nie potrafi na tyle jakby operować oczami, dlatego często są jakieś glicze oczu. Leonek C S G O napisał, że jeżeli zagłębimy się jeszcze głębiej w filmy wygenerowane przez A I, to zauważymy, że sztuczna inteligencja nie radzi sobie jeszcze z ruchem gałek ocznych człowieka. Na filmie Gimpera możemy zauważyć efekt Zeza, na filmie Stu również, oraz na bardzo popularnym deepfake z udziałem Morgana Freemana. Wardęga też wątpi, czy to jest prawda, czy nie, no bo napisał, widzicie dziwne przeskoki tekstury bluzy, chyba że mam zwidy. Tak samo napisał, nie jestem specjalistą od A I i nie mam pojęcia, czy jest ten film wygenerowany, czy prawdziwy. Zauważyłem jednak, że czasem lampa, która jest tłem, pojawia się przed czapką. Najrozsądniej będzie poczekać na wypowiedź pełnomocnika Stu. Z jednej strony film wygląda na prawdziwy, z drugiej sporo elementów budzi wątpliwości. Ale z drugiej strony mamy takie detale, jak na przykład to, że nawet tatuaż Stuarta, który jest rzadko widoczny, ja nawet nie wiedziałem, że tam ma ta-, ta-, tatuaż, no to też widzimy tatuaż, że, że też jest na tym filmie, więc nie wiem, czy jakby ktoś stworzył tego fejka, aż tak bardzo by myślał. No i po prostu to jest też, y, widoczne, jak słaba jest ta jakość, porównując do zdjęcia, jak ten tatuaż wygląda, a jak wygląda, y, na tym całym filmiku Stuarta. No i też wydaje mi się, że jeżeli to byłby faktycznie fake, ewidentny fake, to ten pełnomocnik by się wypowiedział, że to jest fake. A skoro mieliśmy jakieś tam domysły, że no, Stuart nie mógł tego publikować i tak dalej, to może pełnomocnik, może, no, no, no nie chce się na ty wypowiadać i nie chce potwierdzać, ale też nie zaprzecza. No ale faktycznie Truman i Amadeusz Ferrari maczący w tym jakoś palce. Też wydaje mi się, że jeżeli by wy-, wykorzystywali i faktycznie jakoś zmanipulowali tymi materiałami, to raczej by Amadeusz Ferrari nie narażał się pod takim względem, że raczej Fame by podjęło decyzję, jakby się okazało, że to jest wszystko fake, żeby Ferrariego już wykluczyć z Fame'u, a raczej zarabia więcej na Fame'ie, niż by zarobił na potencjalnym tym, żeby wrzucał A I jakieś deepfake'i z, yy, Stuartem. Ale też to, że Amadeusz Ferrari dał, jest ktoś, kto się zna na A I, potrzebny specjalista na szybko, chodzi o render. To wydaje mi się, że nawet jeżeli to by był faktycznie jakiś fake, to on by nie szukał kogoś, kto się zna od A I rzeczy, no bo to było zbyt oczywiste wtedy. Nie jest chyba na tyle głupi też, żeby bejtować ludzi, no nie wiem. Raczej jestem bardziej skłonny faktycznie uwierzyć, że to był filmik Stuarta, bo też tam były szczegóły, które on mówił, które raczej by nie pasowały normalnie do Stuarta, w sensie jakby ktoś chciał przekonać kogoś, że to jest Stuart, to by inne rzeczy mówił. Na przykład, no chciałem wrócić do Minecrafta, a nie chciałem wrócić z kanałem biznesowym, to było zbyt dziwne. Dlatego raczej jestem bardziej skłonny uwierzyć, że to faktycznie był Stuart, yy, No i nie, nie jestem pięćdziesiąt pięćdziesiąt, raczej jestem przekonany, że to był Stuart, po prostu była to bardzo słaba jakość filmu. No i dzisiaj dostaniemy drugą część tego filmu, ale wiadomo to, co też Gimper mówił, że trzeba jednak z przymrużeniem oka to troszeczkę oglądać, że jest jednak taka możliwość, że to nie mógł być Stuart do końca. No i co, dzisiaj ma być ten film, ale Amadeusz Ferrari już dał fragment tego filmu, więc możemy sobie zobaczyć taki fragmencik, żeby wiedzieć, co tam będzie plus minus.
Że mają, żeby wyjaśnić to. Nie w internecie, gdzie wszystko i tak zostaje przekręcone i powiedziane i jest narratywa i każdy ma, każdy ma swój powód, żeby coś powiedzieć, każdy ma coś do ukrycia, każdy ma coś do powiedzenia. Przepraszam, ale prawda jest taka, że teraz nie mam gdzie powiedzieć swojej prawdy.
Tutaj mamy takie ludzkie odruchy, że wiecie, na, nagle miał takie, <clears throat> że mu się jakby zebrało, czy nie wiem, beknął pseudo, czy cokolwiek to było, no nie wiem, czy jakby ktoś tworzył A I, to o takie szczegóły by zadbał, a jeżeli tak, to wow.
Żeby to było zanotowane zanim, chciałem powiedzieć, zanim to się wymsknie poza, pod, poza kontrolą, ale już się wymsknęło wszystko pod te wybory, pod tą sytuację. I, e, i generalnie uważam, że jest to bardzo ważny temat, ogólnie bardzo ważny.
No brzmi to trochę, jakbyśmy w tej drugiej części nie dostali znów żadnych konkretów i on po prostu emocjonalnie bardzo dookoła wszystkiego mówił bez żadnych konkretów, no ale zobaczymy, tak? Jak to wyjdzie, to zobaczymy wspólnie. Takich rzeczy, które też się dowiedzieliśmy przez te trzy ostatnie dni, to jest to, że oficjalnie nakaz aresztowania Stuarta B. z wnioskiem o wydanie podejrzanego polskiemu wymiarowi sprawiedliwości został już przekazany władzom brytyjskim. Poinformował P A P, rzecznik prokuratury okręgowej w Warszawie, prokurator Szymon Banna. Czyli już jest coraz bliżej, aby sprowadzić Stuarta do Polski i aby odpowiedział za swoje czyny w Polsce i wtedy ta sprawiedliwość doszła w końcu. Bardzo się z tego cieszę, bo w końcu zamiast po prostu wielkiej internetowej afery to będą faktycznie jakieś czyny jakiekolwiek realne tutaj robione. Ale w sumie realny czyn, ale nic takiego wielkiego, no to to, że jak wiecie, ktoś się co chwilę włamywał na konto Stuarta na TikToku, wrzucał jakieś przerobione rzeczy, jakieś deepfake'i i tam inne różne dziwne rzeczy. No to w końcu zablokowali. Zablokowali mu to konto na TikToku. Widać, że jest ewidentnie zablokowane konto. Konto Stu już jest niedostępne. I czy to TikTok zablokował, czy po prostu Stuart zablokował, żeby w końcu mu nikt tam nie wrzucał dziwnych TikToków, bo on i tak tego nie chce używać, lub ktoś z jego bliskich, nie mam pojęcia. Ale no, jest to jakiś tam news, tak? Tak samo Wątor, czyli ten z słynnego pierwszego wywiadu z jakąś rzekomą ofiarą Stuarta, odniósł się do zarzutów Stuarta, że nikt się z nim nie kontaktował i nikt jemu nie chciał dawać głosu.
Stuarcie, nie mówisz prawdy w swoim filmie. Po raz pierwszy przez twojego przyjaciela prosiłem cię o rozmowę trzeciego sierpnia. Proponowałem, byś opowiedział o przyczynach odejścia z sieci, wyjaśnił to przed fanami i zamknął ten rozdział raz na zawsze. Z racji braku reakcji z twojej strony dziewiątego sierpnia się przypomniałem, piętnastego sierpnia dostałem odpowiedź odmowną. Mimo to dwudziestego czwartego września wysłałem ci, tym razem bezpośrednio, pytanie i pierwszy raz napisałem wprost, że sprawa dotyczy kontaktu z małoletnimi.
To cię obudziło, ale nie dostałem odpowiedzi na pytanie, lecz argumenty typu ja nic nie wiem, pan ma obowiązek pokazać mi wszystkie materiały o mnie przed publikacją. Nie, nie ma takiego obowiązku. dwudziestego ósmego września jeszcze raz wysłałem ci pytanie, wtedy odpowiedziałeś tym śmiesznym pismem od prawnika. Od początku sierpnia cztery razy prosiłem cię o kontakt, na odpowiedź miałeś ponad dwa miesiące, to wystarczająco dużo czasu, nawet sama Pandora Gate jeszcze tyle nie trwa.
Coś takiego niesmacznego, co ostatnio się pojawiło, to jest o dziwo reklama Orange, tak, tej firmy sieciowej, gdzie użyli tą całą aferę Pandora Gate jako forma reklamy swojego, nie wiem, serwisu chronienia dziecka w internecie. Pandora Gate, zapytajnik, w polskim YouTube aż huczy o nadużyciach i przemocy wobec nieletnich. Już teraz zadbaj o ochronę swojego dziecka w internecie. Włącz bezpieczne dziecko w sieci. Nie wiem, kto to przyklepał, nie wiem, kto stwierdził, że to jest dobry pomysł, ale już tam widziałem, że Orange przeprosiło za to, no ale niesmak pozostaje. Yummers, czyli ta firma, która w sumie się wybiła na tym, że w ogóle z Teamem X pierw robili płatki, potem zaczęli z innymi też ludźmi, między innymi na przykład z Fagatą. No to po tym, jak rzeczy z Teamu X zostały usunięte z półek Biedronki nie tylko, no to też Yummers wydało oświadczenie, które jest dość zabawne. Oficjalne oświadczenie. W związku z ostatnimi publikowanymi w sieci na materiałami dotyczące Pandora Gate oświadczamy, że jesteśmy przeciwni jakiemukolwiek przemocy względem drugiego człowieka, niezależnie czy jest ona fizyczna czy psychiczna. Jednocześnie informujemy, że nasza ostatnia kooperacja z Teamem X miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i zakończyła się naturalnie z powodu wyczerpania dostępności naszych produktów. Chcielibyśmy podkreślić, że marka Yummers y, obecnie nie utrzymuje żadnej współpracy z ani z Teamem X, ani z Marcinem Dubielem, czy Agatą Fąk. I to jest tak, wiadomo, że z Teamem X już nie współpracują, bo Team X w sumie już od jakiegoś czasu nie istnieje, a ten Team X trzy to się nawet nie opłacał dawać ich twarzy na płatki. Ale są przeciwni jakiejkolwiek przemocy, czy to fizycznej, czy psychicznej. Hmm. Przypomina mi się taka reklama śmiejąca się z wykorzystywania drugiego człowieka. Plan A B C i tak dalej, to co Fagata. Podobno dostała jako prezent od znajomego, czy coś takiego. No i w sumie utrzymywanie tej współpracy po tym, jak wyszły te głosówki, nie tylko. No, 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 jasne, zgadzam się z tym oświadczeniem i to na pewno jest bardzo rzetelne. A taka ciekawostka na koniec to jest to, że Konop robił Q and A, gdzie ktoś zapisał będzie kolejna część Pandora Gate, bo jak wiecie, na swoim zdjęciu z Wardęgą zapowiadali drugą część. No i odpowiedział na ten moment, prokuratura poprosiła o wstrzymanie się z jednym z ogromnych tematów, które badam od dwa tysiące dwudziestego drugiego. Uszanowałem ich prośbę i pomagam w rozwiązaniu sprawy. Musicie cierpliwie poczekać, bo nie są to tematy cotygodniowej części jak w serialu. Nie szukam rozgłosu w temacie Pandory, tylko prawdy. No i bardzo fajna ciekawostka, bardzo też fajne podejście, no i tyle w sumie. Newsy jakieś tam zwykłe się na szczęście uzbierały, więc w piątek może będzie normalny odcinek z newsów, a nie dookoła tylko tej jednej afery. Ja się z wami, widzowie, żegnam, zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie do końca, widzimy się jutro i na razie.